Dziś chciałbym zaprezentować Wam rozwiązanie, o które często pytacie, czyli rozwiązanie do celów własnych, do celów prywatnych, gdzie możemy sobie umyć fotowoltaikę, gdzie możemy sobie umyć we własnym zakresie okna. Nie ma mowy tutaj oczywiście o tradycyjnym myciu okien, a o myciu okien czy fotowoltaiki wodą demineralizowaną. Dlatego też zapraszam Was do dalszego oglądania. Czy można umyć we własnym zakresie swoją instalację fotowoltaiczną, a może okna lub elewację? Mając do dyspozycji taki właśnie komplet, jesteśmy w stanie samemu umyć sobie okna, fotowoltaikę czy choćby elewację. Dzięki wodzie, która jest ultra czysta, nie musimy martwić się, że pozostaną na tym oknie smugi czy na fotowoltaice, gdyż woda jest o potencjale zero. Po wyschnięciu zastaniemy przejrzyste i czyste, bezsmugowe okna. Kończąc ten materiał, zachęcam Państwa do zapoznania się z naszą całą ofertą oraz informacjami, które mamy na stronie odnośnie naszych wszystkich produktów. Dziękuję, pozdrawiam, Tomasz Nowak, Lewi Polska.